Mam do poruszenia w kwestii kosztów reklamy w zasadzie trzy takie główne bloki, które sobie omówimy. I pierwszy jest taki temat, czy w ogóle warto inwestować w reklamę na Facebooku? No moim zdaniem warto, natomiast chciałbym powiedzieć dlaczego. Drugi temat to jest, ile kasy w ogóle musimy wydać, żeby to chciało nam działać na samym początku. To już jest ważny etap, jak nam zaczynają kampanie działać, to jest super, bo już się cieszymy. Ale wtedy pojawia się w ogóle trzecie pytanie i trzeci temat do krótkiego wyjaśnienia. Jak już nam działają kampanie, to powoli widzimy to, czy mamy je skalować, kiedy mamy dorzucać kasę do kampanii, żeby działały troszeczkę lepiej. No i teraz tak. Gdybyśmy skupili się na tym pierwszym zupełnym podpunkcie. Czy warto inwestować w reklamę? Moim zdaniem jest kilka punktów, które mówią, że zdecydowanie warto. I to jest nieważne, czy my mamy fanpage małe, które dopiero zaczynają, czy są fanpage duże, to jest, nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy osób. No bo co się dzieje? Jeżeli nie korzystamy z reklamy, no to wrzucamy jakieś posty organicznie. Wrzucamy posty i liczymy na to, że ktoś je w ogóle zobaczy i to jest całkiem, całkiem spoko. Natomiast tutaj jest jeszcze taka mała dygresja. My ileś czasu musimy poświęcić na przygotowanie tego posta. Nie? Tak przyjmijmy, mamy fanpage 5000 osób, przyjmijmy, że robimy posta przez godzinę, wrzucamy takie 3 posty w tygodniu. No nie, no wtedy byłoby szybciej, nie, no już nie przesadzajmy. Przyjmijmy, że godzinę tygodniowo poświęcamy na zrobienie postów, zawsze tego jest więcej czasu. Wrzucamy te posty i je widzi ile? 400 osób, 500 osób, może 600, czasami może 1000. No jest to jakaś widoczność, ale to nie jest dużo, tak? Wyświetlamy te posty. Męczymy się, pracujemy i do kogo trafiamy z tymi postami? Do fanów, być może do znajomych, udostępniliśmy to gdzieś u siebie. Może być też taka praktyka, którą ostatnio widzę. Ja mam małą grupę, jeżeli chodzi o grupę na Facebooku, a tam też co chwilę ludzie spamują jakimś po prostu badziewiem, a ja to blokuję. No i my się tak kąpiemy w takim jednym wielkim sosie, własnym, nudnym, takim gulaszu z tych wszystkich postów i w zasadzie docieramy nimi do dość małego, zamkniętego grona osób, które nas znają. A czy to jest dobrze? Fajnie mieć paru znajomych, fajnie komuś tam coś sprzedać, natomiast jeżeli my tej ilości nie zaczniemy poszerzać, no to w końcu się spotkamy z czymś takim, że ta grupa nie będzie reagować jakoś zajebiście na to, co my robimy i to jest po prostu totalny błąd. Więc pierwszy argument za reklamą jest taki, żeby po prostu wyjść poza naszą grupę odbiorców, taką standardową, którą mamy, żeby pójść gdzieś dalej, bo wszystkie badania mówią o tym, że my generalnie musimy pozyskiwać nowych klientów, żeby przeżyć, tak? Nawet jeżeli to jest usługa B2B, gdzie świadczymy usługi nawet długofalowo, no to bez dopływu nowych klientów, no coś nam się w końcu skończy.
Drugi argument, który tutaj padł, to jest nakład pracy, który my sami wkładamy w to, żeby nasz fanpage żył, żeby on się rozwijał bez reklamy. I jak to wtedy działa właśnie? Ile my godzin tygodniowo tracimy na to, żeby w ogóle mieć jakiś zasięg rzędu kilka tysięcy osób, który z drugiej strony bardzo łatwo podbijamy reklamą za dosłownie 50 zł. Więc teraz pytanie jest takie, czy wolimy zrobić dwa posty w tygodniu, dopalić je reklamą i niech to się dzieje już samo w tle, czy może chcemy wrzucać tych postów, nie wiem, x w tygodniu, nie wiem, 5 i je umieszczać na grupach, tracić na to po prostu godziny czasu, gdzie część osób uzna to, co robimy, za spam. No i kolejny właśnie argument, tutaj jest uzna za spam, polega na tym, że jeżeli my gdzieś próbujemy to pchać samodzielnie, no to my tak nie do końca trafiamy do naszej potencjalnej grupy odbiorców, bo my nie do końca tą grupę znamy, nie wiemy, czy do nich dobrze trafimy, nie wiemy, czy grupa, do której chcemy trafić, we właściwy sposób będzie działać. Więc tak podsumowując ten krótki wywód, jeżeli nasza godzina pracy jest warta jakichś pieniędzy, jeżeli chcemy naprawdę rozwijać biznes i my myślimy o tym, że jak już, wiecie, robimy ten fanpage, to my go robimy w celach biznesowych, to zdecydowanie warto jest korzystać z reklamy. No i na początku byłoby dobrze nie wydać zbyt dużo, przeważnie tak jest, bo nie każdy z nas dysponuje od razu budżetem kilkanaście tysięcy, ale jednak mieć jakieś efekty. No i tutaj przechodzimy do meritum, na którym może moglibyśmy naprawdę długo dyskutować, czyli ile wydać, żeby działało. No i tutaj jest odpowiedź standardowa. To zależy, bo to zależy od tego oczywiście, co robimy, jaki duży jest fanpage, czy to jest być może sklep internetowy, czy jesteśmy małą lokalną firmą, czy może działamy na dużym obszarze, być może ogólnopolskim, no to wiadomo, że te kwoty będą na maksa różne. Ale możemy przyjąć też zawsze jakieś pewne widełki, tak? Jeżeli mielibyśmy odpalić taką nawet jedną zwykłą kampanię, kiedy zaczynamy, żeby podbić jakkolwiek te posty, to powiem w ten sposób. Ja często promuję posty dosłownie za 50 zł na 5 dni. Po prostu. Niech one sobie idą na spokojnie, w ramach testów, nic się nie stanie, nie przepalimy jakiegoś wielkiego budżetu, pójdzie najwyżej 5 dych, ale chociaż zwiększymy zasięgi, dotrzemy do kilku tysięcy osób, będą tam jakieś fajne wyświetlenia. No i na pewno takie 50 zł to jest mniejszy problem niż po prostu siedzieć godzinami na tym Facebooku i próbować ten post gdzieś popchnąć organicznie. Czy to jest jakiś już wyznacznik? No częściowo jest, natomiast on jeszcze nam o niczym nie mówi, no bo on nie mówi nam o tym, co my robimy w zasadzie na Facebooku i przeważnie te koszty reklamowe będą wyższe, więc nawet jeżeli zaczynamy delikatnie, lokalnie promować nasz biznes, gdybyśmy przyjęli chociażby tą dychę dziennie, co nam daje 300 gdzieś miesięcznie, podbijmy to do 5, bo będziemy któregoś tygodnia promować więcej postów, to już mamy jakąś kasę którą pakujemy w reklamę i mamy szansę, że ta reklama dotrze lokalnie, w szczególności przy małym biznesie, do większego grona odbiorców. Pytanie, jaki będzie z tego zwrot? I nie wiadomo, po prostu. Nie wiadomo, czy to będzie jakoś mocno żarło, czy nie będzie żarło. Natomiast pewność mam co do jednego, że chociaż się pokażemy, w szczególności w firmie lokalnej, że my jesteśmy. I tutaj kolejna dygresja od razu się pojawi, bo miało być ile wydać, ale tutaj też trzeba sobie powiedzieć, czy to będzie działać. Nie? I to oczywiście ten temat delikatnie zaznaczam. I pamiętajmy o jednym, nie? Że reklama to jest taka tuba, która nam pozwala mówić głośniej do większej ilości osób. I argument, że reklama nie działa, że spaliliśmy budżet, w ogóle nic z tego nie było, no spoko, nie? Reklama może być stworzona dobrze, może być dobrze dograna grupa docelowa, ale umówmy się, my możemy po prostu schrzanić nasz komunikat. Wiem to doskonale, bo tak wielokrotnie robiłem i się przekonywałem na własnym niestety tyłku, że na przykład stworzenie całkiem fajnego kursu, który gdzieś tam dawno temu w ogóle powstał, jeszcze gdzieś na Udemy leży, który był źle zatytułowany, spowodowało, że nie mogłem go nikomu po prostu opchnąć. A nie mogłem go opchnąć, bo nikt tego nie szukał. No i czy reklamę robiłem źle? Nie, reklama była dobrze wyklikana pod kątem technicznym, natomiast komunikat mój był tak po prostu beznadziejny, że to się nie mogło po prostu przebić, bo nikt nie wiedział, o co temu Szymonowi chodzi. Więc jak już będziemy pracować nad tym, żeby z jednej strony walić kasę w reklamę, pamiętajcie, tuba propagandowa, lecimy szerzej, no to postarajmy się zrobić fajne kreacje. Tu znowu trochę będziemy nawiązywać do tego, co powiedziałem wcześniej, więc nawet jeżeli będziemy korzystać z reklamy, będziemy może wytwarzać mniej postów, to poświęćmy ten czas na dopracowanie naszych komunikatów, naszych kreacji. Niech to będzie ciekawa grafika, ciekawy opis, niech to będzie coś, co mówi o tym, czym się zajmujemy, tak? Ale też nie na zasadzie takiej znowu tuby propagandowej, która mówi kup pan cegłę, co jest po prostu wkurwiające, mówiąc wprost. Ciekawe, czym jest, nie, chyba tutaj nie zdejmują za przeklinanie, bo często się spotykamy z takimi fanpage'ami, z takimi w ogóle przedsiębiorcami, którzy mówią kup, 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 a my mamy takie od razu, nie, reklama, stary, stop, hamuj pan piętą, bo to po prostu nie przejdzie. No to cóż, mamy tak mniej więcej ogarnięte, że gdybyśmy zaczęli nawet od dychy dziennie, no to już jest na pewno lepiej niż gorzej. Ale co dalej? Bo są pewne takie tematy, które wam dość dokładnie powiedzą, ile w ogóle wydać, bo Facebook tam nam daje widełki, nie? Przeważnie jest tak, że Facebook daje jakiś sugerowany budżet. Do niedawna ogólnie support mówił w ten sposób.
Jeżeli robimy reklamę z celem ruch, czyli chcemy wysłać osobę do naszego bloga, strony docelowej, strony lądowania, to w takiej sytuacji powinniśmy wykorzystać budżet dzienny 40 zł. I Facebook mówi wprost, przy niższym budżecie po prostu jest duża szansa, że inni reklamodawcy nas przelicytują i nasza reklama nie będzie się wyświetlała wartościowym odbiorcom. To jest po prostu poważny problem, przegrywamy aukcję. A ten 40 zł już nam zapewnia, że nawet jak ta kreacja będzie poprawna, będzie całkiem ok, to ta reklama się powinna całkiem fajnie nam wyświetlać. Więc tu już mamy jakąś informację, tak? Zacznijmy na przykład przy ruchu od 4 dych dziennie. I to znowu nam wszystkiego nie rozwiązuje. Ponieważ najwięcej zabawy jest oczywiście w reklamach, które są to reklamami sklepów internetowych. Dla mnie to jest temat zawsze najciekawszy. Ja bardzo lubię reklamować sklepy internetowe. I tam mamy takie reklamy, które mówią o konwersjach. Konwersje czy jakieś zdarzenie, które chcemy zrobić, na przykład zakup. I długi wywód będzie, ale chyba dość logiczny. Mam nadzieję, że to będzie dość logiczne. Każda reklama, którą uruchamiamy, ma coś takiego jak fazę uczenia się. Ona tam sobie po prostu sobie testuje. I w tym czasie zbiera informacje o naszej grupie docelowej. I jest ogólnie napisane, jak mamy taką reklamę w fazie uczenia, że tam musimy zebrać 50 konwersji, tudzież zdarzeń, pod które się ta reklama optymalizuje w określonym czasie. I z czym to się w ogóle je? Bo to jest też bardzo ciekawe. Reklama, która jest cały czas w fazie uczenia się, nie przynosi stabilnych efektów. Mówiąc wprost, ona jest droższa. Więc jeżeli się okazuje, że robimy na przykład reklamę na ruch albo na konwersję za 4 dychy, ona tych konwersji nie zbiera, nie wychodzi z fazy uczenia, to możemy dojść do wniosku, że ta reklama będzie droga, bo ona po prostu nigdy się nie nauczy, jak ma działać, nie? Więc co możemy wtedy zrobić? Opcje są zasadniczo, kurczę, opcji jest kilka, <laughs> ale tak najprościej. Może się okazać, że po prostu konfigurując reklamę schrzaniliśmy grupę docelową, no trudno wtedy, no życie, nie? Ale jak widzimy, że reklama działa, że są, nie wiem, jakieś dodania do koszyka, zakupy w sklepie albo w przypadku reklam na pozyskanie kontaktów ktoś się zapisał do newslettera, ktoś zostawił nam swojego leada, no to wtedy patrzymy, czy nie powinniśmy powiększyć budżetu. Na przykład dorzucamy 10%, zobaczymy, co się stanie, dorzucamy kolejne 10%, zobaczymy, co się stanie. Nie robimy tego oczywiście naraz, tylko musimy to sobie spokojnie rozłożyć w czasie, aby kampania mogła się nauczyć, co tam ma w ogóle dalej robić. I dążymy do tego, żeby wyniki z reklamy były stabilne. Po prostu chodzi nam o to, żeby ona wyszła z fazy uczenia się. Facebook wie, do kogo wtedy tą reklamę dokładnie adresować, chociaż my już wcześniej wybraliśmy grupę, nie? Ale on wie, o co chodzi i sobie spokojnie działamy. No i to też jest fajnie, tak? Czyli odpaliliśmy taką jedną reklamę, okazało się, że musimy sypać stówkę dziennie, no życie tak po prostu czasami bywa. Ale nigdy nie jest tak, że na koncie jest jedna reklama <laughs> i tu się zaczyna pojawiać w ogóle wspaniała zabawa.
Bo dochodzimy do czegoś takiego jak sklep albo też jakikolwiek biznes chce testować, chce optymalizować. Co wtedy? Wtedy robi się ciekawie, bo musimy odpalić na przykład dwie reklamy, żeby przetestować dwie grupy docelowe, to są dwie reklamy na ruch. 40 razy 2, co się dzieje? Od razu mamy 80 zł dziennie. Dorzucamy do tego jedną kampanię, która działa na konwersję, ona już nam żre stówę. Co się dzieje? Już mamy teraz dwie, testujemy, jedna idzie, mamy już w tej chwili 180 zł, a trzeba zrobić jeszcze remarketing. Zróbmy dwie kampanie remarketingowe po 5 zł, robi nam się dwie stówki dziennie. I teraz pytanie jest takie, czy każdy ma nagle 3000 miesięcznie, żeby je wydać na reklamę? Nie, nie każdy, <laughs> mówiąc wprost, w szczególności kiedy zaczynamy. Drugie pytanie jest takie, czy każdy potrzebuje takich kampanii? Nie, znowuż nie każdy. Myślę, że mały lokalny biznes, jak wystartuje z tym, co mówiłem, 6 stów, to on sobie 3 do 6 stów, to on sobie naprawdę poradzi. Ale jak już mamy sklep internetowy, to to po prostu będzie za mało i ten budżet będzie musiał być po prostu podniesiony. Chociażby dlatego, żeby osoba, która się zajmuje taką reklamą, mogła Wam przetestować kolejne kreacje, żebyśmy wiedzieli, jakie reklamy tworzyć w przyszłości, no bo to jest raczej, raczej ważne, tak? Czyli mamy podejście minimalistyczne, promujmy po prostu posty, niech one sobie spokojnie idą i takie maksymalistyczne 3000 zł to nie jest maksymalizm, nie? To jest po prostu jakaś taka nadal śmieszna kwota, ale już z nią można coś po prostu zrobić, można coś potestować. Jak ktoś już ma dziesiątki tysięcy na reklamę, to o tym nie rozmawiamy, zakładamy, że te osoby wiedzą, co robią i też doszli już do tak naprawdę ostatniego etapu, który warto sobie poruszyć, to jest skalowanie tak naprawdę reklamy. No bo my musimy też jako reklamodawcy, osoby, które tymi reklamami się zajmują, w jakiś sposób określić, czy ta reklama żre, czy nie żre i czy warto ją po prostu dalej podbić, nie? I tu nie mówię o tym, że my jesteśmy na etapie wychodzenia z fazy uczenia się reklamy, bo wtedy tego hajsu trzeba dosypać, żeby ta reklama w ogóle przynosiła nam jakikolwiek efekt, ale jest też taki moment, w którym chcielibyśmy, jak już widzimy, że w szczególności w sklepach internetowych, że wyniki są w miarę stabilne, dorzucić trochę kasy, żeby po prostu mieć więcej kasy najzwyczajniej w świecie. To jest chyba logiczne, nie? No, skoro wkładamy kasę, to chcemy ją wyłożyć. No i teraz tak, skalowanie reklamy, żeby już wydawać więcej, to już musi być na maksa świadoma decyzja i na pewno nie warto robić tak, że my, wiecie, wrzucamy pierwszą kampanię i od razu robimy buch jakiś wysoki budżet dzienny, no bo ta reklama się niczego nie nauczy jeszcze w tym czasie. Nie ma stabilnych wyników. Moja metoda jest taka. Kiedy już widzę, że reklama spokojnie wyszła z fazy uczenia się, ma stabilne wyniki, w przypadku sklepów na przykład obserwuję jeden kluczowy współczynnik. <laughs> Tym współczynnikiem jest tak zwany ROAS, czyli zwrot z wydatków za reklamę. I co robię? Patrzę, ROAS wynosi na przykład, nie wiem, 12, ROAS wynosi 15, 20, on wygląda różnie.
ROAS 12 oznacza, że za złotówkę wrzuconą w reklamę mamy 12 zł przychodu. I to jest dla niektórych biznesów zajebiście, dla innych różnie, w zależności od tego, jaką mamy marżę. No i teraz jak? Jakby to teraz w ogóle ogarnąć? Jak widzę, że mam kampanię, która przynosi mi stały ROAS, na przykład 15, w międzyczasie odpaliłem drugą kampanię testową i ona mi przynosi wyższy ROAS, to jeszcze tej 15 nie skaluję, ale nie skaluję też tej drugiej, obserwuję. Jeżeli widzę, że te wyniki w obu są tak naprawdę zbliżone, to próbuję dosypywać do obu. Patrzę, w którym momencie mi siada tak naprawdę któraś z tych kampanii, bo czasami jest tak, że któraś mi przestaje w ogóle działać. Może się okazać, że kampania A, która miała ROAS 15, teraz dojdzie do 20. I dopiero wtedy zacznę podejmować jakieś mocniejsze decyzje, jeżeli będę widział wyniki znacząco różniące się pomiędzy tymi dwoma kampaniami. A jeżeli już mam wytypowaną kampanię, która działa znowu bardzo, bardzo dobrze, to próbuję jej co parę dni dorzucać na przykład 5 do 10%, może nawet czasami 15% budżetu dziennego. Zostawiam to na kilka dni, żeby ona się nauczyła i żeby te wyniki były w miarę stabilne. I tak sobie działam z taką kampanią, mając z tyłu głowy natomiast to, że na Facebooku jest taki mały minus. Często kampanie się tak jakby wypalają, bo po prostu grupa docelowa zobaczyła tą reklamę tyle razy, że już po prostu i ma tego po prostu dość totalnie, więc no, jakby to powiedzieć, wynik spada. Jeżeli wynik spada, no to i my nie mamy żadnej kampanii, która się czegoś <laughs> nauczyła w międzyczasie, to jesteśmy, mówiąc wprost, w dupie, bo nagle się okaże, że ta reklama nie przynosi żadnych efektów. Nagle się okazuje, że grupę przeleciliśmy totalnie we wszystkie możliwe strony i na wszystkie możliwe sposoby. Wyświetleń na widza mamy łohoho, 4, 5, 10, 15. No tak, 15 na pewno nie przy zasięgówce, ale widzimy, że ona po prostu nie działa. No to teraz znowu nam się zaczyna zrobić zabawa od początku, czyli szukamy tej kolejnej kampanii. I nie mamy czego skalować, nie? Więc taka dobra rada, jeżeli już chcemy wydawać więcej kasy w ogóle i mamy taki budżet rzędu kilka tysięcy, to warto zawsze mieć z tyłu głowy to, że jak nawet mamy jedną, dwie kampanie, które fajnie nam żrą, tak? Czyli takie szukające klientów je nazwijmy, to i tak warto mieć zawsze z tyłu głowy, że odpalamy co jakiś czas trzecią kampanię, w której testujemy kolejne grupy docelowe, żeby jak któraś z tych naszych głównych, fajnych kampanii przynoszących dobre wyniki by zdechła, to możemy doładować kasę do kolejnej kampanii, a w międzyczasie jeszcze dopinamy wszystko tak zwanym remarketingiem. W szczególności w przypadku sklepów, gdzie no po prostu to parę złotych w przypadku małego sklepu to jest serio, budżet dzienny 5 złotych na remarketing, więc próbujemy domknąć te koszyki. Ktoś, nie wiem, wszedł, zobaczył, nie kupił. Dlaczego mamy mu nie wyświetlić reklamy? Wręcz powinniśmy, to jest nasz obowiązek, żeby nas zobaczył znowu i mógł kupić nasz świetny produkt bądź usługę. No to jest jakby jak najbardziej chyba logiczne.
I tak podsumowując to skalowanie, po prostu obserwujemy wyniki, jeżeli wyniki są w naszej ocenie ok, patrząc na wyniki historyczne, dosypujemy, jeżeli nie, to nie dosypujemy. Czasami jest tak, że kampania ma jakiś taki krytyczny moment, w którym ten wynik jest ok, nie wiem, niech to będzie 100 dziennie, wtedy działa nam całkiem fajnie, próbujemy dosypać więcej, to nam przestaje przynosić jakby wyższy ROAS, więc albo większą ilość konwersji, ten koszt konwersji idzie w górę, czyli nie warto tego dosypywać. Teraz, jakby to wszystko w takim razie poukładać. Więc po pierwsze, tak, to jest chyba nawet logiczne. Tak, warto inwestować w reklamę, żeby pokazać się ze swoją ofertą, ze swoim fajnym komunikatem szerszemu gronu odbiorców. No bez tego, skoro nikt o nas nie wie, no to nikt od nas nie kupi. Od czego zacząć? W przypadku takich małych biznesów lokalnych, nawet jeżeli to będzie kilka stów, to lepiej je generalnie zainwestować w reklamę sensownie zrobioną, niż tego nie robić. Najczęściej tak to po prostu wygląda. No tak, tylko wtedy prawdopodobnie nie mamy kasy na to, żeby to zlecić, no bo obsługa będzie być może połową naszego budżetu reklamowego, albo nawet ten budżet reklamowy przekroczy, więc to nie ma większego sensu, nie? A jeżeli już mamy stabilne wyniki, mamy eCommerce, no to te wydatki reklamowe z siłą rzeczy po prostu będą wyższe. Natomiast tam to działa w bardzo prosty sposób. Jeżeli kampania żre, po prostu przynosi fajne wyniki, to możemy ją skalować, dosypać trochę budżetu do pieca i obserwować po prostu, co się stanie. I to by było na tyle. Ile kosztuje reklama na Facebooku? To zależy. Może to być kilka albo kilkanaście złotych dziennie, a czasami to są setki złotych dziennie. Wszystko zależy po prostu od sytuacji, ale mam nadzieję, że ten live troszeczkę te zawiłości, chociaż w taki w miarę logiczny sposób wyjaśnia. Ja tu jeszcze nie poruszyłem tego, jak możemy sprawdzić w ogóle, ile powinna kosztować reklama, patrząc na menedżera reklam. To jest też już zupełnie inna bajka, bo tam też można fajne rzeczy szacować. Natomiast widełki są już mniej więcej znane, także cóż mogę powiedzieć. Działajcie, reklamujcie się. A jeżeli potrzebujecie informacji jakichś dodatkowych o reklamie, jeżeli potrzebujecie kogoś, kto wam w tym pomoże, no to się też oczywiście reklamuję, bo umiem w reklamę całkiem nieźle, te ROASy są mi niestraszne, nawet jeżeli muszę je oceniać w Google Analytics. A jeszcze 17 lutego, tak, jeżeli się coś nie zmieni, jedziemy ze szkoleniem z reklamy, takim typowo online, 8 godzin po prostu będziemy zegarowych, nie tylko szkoleniowych, czyli 6 zegarowych, siedzieć w panelu reklamowym, gdzie pokażę najważniejsze sztuczki dotyczące reklamy. Łącznie z takimi jakimiś dziwnymi pikselami, jakimiś grupami niestandardowych odbiorców, wszystkim tym, co tak naprawdę jest dobrą praktyką, a ta dobra praktyka często powoduje, że nasza reklama może działać naprawdę fajnie, a jak tych dobrych praktyk nie znamy, no to nagle się okazuje, że o panie, reklama nie działa, ten Facebook to mnie zeżarł pieniądze i weźmie panie te pieniądze odda, ja się nie da. Niestety Facebook pieniędzy nie zwraca.